Cześć, dziś pokażę Ci kolejną alternatywę dla Canvy. Będzie to program CapCut, w którym stworzymy sobie przykładowy projekt graficzny na media społecznościowe. A więc najpierw wchodzimy na stronę capcut.com i po zalogowaniu powinieneś zobaczyć taką oto stronę. Domyślnie mamy ustawione na filmy, a więc możemy sobie tutaj korzystać z wielu szablonów filmów, ale my przejdziemy do zakładki obraz i tutaj możemy kliknąć nowy obraz lub wybrać rozmiar grafiki, która nas interesuje. Mamy tutaj podzielone na media społecznościowe, marketing czy też edukacja, gdzie możemy sobie stworzyć infografikę lub certyfikat, na przykład na zakończenie kursu. I w lewym panelu możesz sobie wybrać dowolny szablon, który możesz dowolnie edytować, ale w tym nagraniu zrobimy sobie przykładową grafikę na media społecznościowe, a więc przejdę do szablonów, klikam obraz i w tej sekcji możemy wybrać dowolną branżę, która nas interesuje. Może być to branża beauty, podróże lub na przykład ubrania plus size. Tych branż jest dużo więcej, ale ja wybiorę sobie branżę biznes i tutaj podobnie możemy wybrać spośród wielu szablonów, ale ja wybiorę sobie ten szablon i klikam wykorzystaj ten szablon. Teraz podobnie jak w Canvie możemy przejść do edycji, a więc myślę, że na początek warto będzie usunąć to zdjęcie i wstawić swoje, a więc klikam prawy przycisk myszy i usuń. Dalej w lewym panelu klikamy prześlij i przesyłamy obraz z tego urządzenia. Obraz został przesłany, więc klikamy i przenosimy na projekt. Warto by było usunąć tło, a więc po prawej stronie klikamy usuń tło i zaznaczamy automatyczne usuwanie. Tło zostało usunięte. Teraz warto by było je obrócić horyzontalnie, a więc klikam prawym przyciskiem myszy. Na dole klikam przerzuć i przerzuć w poziomie. Jeszcze te zdjęcie dobrze by było schować za tym białym obszarem. Możemy to zrobić na trzy sposoby. Po prawej stronie mamy panel warstw, więc możemy kliknąć warstwę ze zdjęciem i przesunąć się w odpowiednie miejsce. Drugim sposobem na to jest po prostu kliknięcie prawym przyciskiem myszy, ustawienie warstw i przesunięcie zdjęcia do tyłu. Trzecim sposobem jest po prostu użycie kombinacji klawiszy Ctrl i lewy lub prawy nawias kwadratowy. Przejdźmy teraz do kolejnych opcji edycji zdjęcia, a więc klikam dostosuj i zmniejszę sobie ciepło. Sprawdźmy jeszcze inteligentne narzędzia. Tutaj możemy poprawić jakość obrazu dwu- lub czterokrotnie. Kolejnym też wartym uwagi narzędziem jest opcja retuszu. Tutaj możemy sobie wygładzić skórę oraz rozjaśnić oraz wybielić zęby. W drugiej sekcji możemy sobie dodać makijaż, a w trzeciej zmienić krzywiznę twarzy.
Więc jeżeli chodzi o zdjęcie, to by były najważniejsze opcje. Resztę elementów na projekcie, podobnie jak w Canvie, możemy dowolnie edytować, zmieniać kolory. Na przykład kliknijmy sobie ten tekst i po prawej klikamy podstawę i zmieńmy sobie kolor tego tekstu na przykład na fioletowy lub nawet zmieńmy sobie na gradient. W tym miejscu możemy sobie zmienić czcionkę na inną oraz dodać sobie efekty do tego tekstu, tak jak tło, cień, obrys, poświatę czy też zakrzywienie. A więc tak w bardzo prosty i szybki sposób możesz tworzyć ładne projekty graficzne w programie CapCut. Jeżeli podobał Ci się ten film, możesz zostawić lajka. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!